I dzień dobry bardzo, witamy w kolejnym odcinku. Heatran wrócił na rajdy. I ja Heatrana zrobię tyle, ile na dzisiejszym odcinku i potem mam to totalnie w dupce, bo raz mam Heatrana setkę, dwa shiniaki też mam w Pokédexie, bo aktualnie nie mam, bo je tradowałem i było gówno. Oczywiście Heatran właśnie może być shiny. Heatran jest łatwym duo, można go robić nawet w 12 unikalnych Pokémonów duo. I takie duo możecie znaleźć u mnie na kanale. Pierwsze duo jest z 2018 roku, kolejne duo jest z 2020 roku, jak była jego, że tak powiem, premiera wersji Shiny. I tak to wygląda. Ale wykorzystując obecny event, mam już zaplanowane dwa kolejne filmy. I kolejnym filmem będą nowe trójki, bo mamy w tej chwili trójki, które nie są jakoś łatwe. Claydol nie jest łatwą trójką, Wapek nie jest dosyć łatwą trójką i Onix nie jest dosyć łatwą trójką i te trójki sobie trzy nagramy na jednym odcinku, oczywiście ja to muszę znaleźć. Plus jeżeli ja będę miał czas i znajdę...
Kitku.
Ja będę miał czas i znajdę taki raid i znajdę, a raczej będzie pogoda rainy, to spróbuję zrobić Raidona solo, ale właśnie muszę mieć te warunki wszystkie spełnione. Ale jak patrzymy na prognozę pogody, to niby cały przyszły tydzień w Gdańsku ma padać deszcz, więc jest duża szansa na to, że znajdę te wszystkie trzy warunki. Spełnię. Znajdę. No znajdę pogodę rainy po prostu i Raidona na rajdzie. Wróćmy do Heatrana. Heatran może być shiny, Heatran jest spoko dosyć Pokemonem ognistym, ale są lepsze Pokemony, także wiecie, tutaj nie trzeba się za bardzo spinać. Heatran jest dokładnie typem dwutypowym. Ma typing podwójny, o tak to powiedzmy, tak to będzie po polsku. Jest Fire Steel, więc co to znaczy? Tak, brawo, kurwa. <laughs> Jak w jakimś przedszkolu. To znaczy, że dostaje super efektywny podwójny damage od Pokemonów typu Ground, bo oba te typy są podatne na taki ground, więc tu mamy 256% damage'a. To brzmi po prostu jak kiedyś... O Jezu. To brzmi po prostu jak za komuny, 300% normy, 500% normy. Tutaj mamy 256% normy. Oczywiście nie będę nagrywał każdego Heatrana, jak go biję, tylko po prostu tam załóżmy końcóweczkę, czy będzie shiny, czy nie będzie shiny. To jest ogólnie mój pierwszy Heatran, jeżeli teraz o te Heatrany, które teraz wróciły. To jest mój pierwszy Heatran, więc zobaczymy, czy pierwszy Heatran po powrocie będzie shiny. Ja niestety shiny w kolekcji swojej nie mam, bo jak już dostałem je wcześniej, to robiłem lucky trade'y i niestety wyszło gówno. A jak wychodzi gówno lucky, to mimo tego, że to jest lucky, to u mnie to wygląda w ten sposób, że wciskamy transfer i tego po prostu nie ma. Dzisiaj na przykład z kolegą jednym robiłem Shiny Orkę za Shiny Orkę, czyli Shiny Kyogre za Shiny Kyogre. Wyszło gówno, więc po prostu wcisnąłem transfer i zrobiliśmy mu papa. Jaka jest setka i zboostowana, niezboostowana? Ja oczywiście tego nie sprawdziłem. Dajcie znać w komentarzach, ile ma setka zboostowana, a ile ma setka niezboostowana. Będzie śmiesznie. Nagrody jak nagrody. Aga ma zwykłego.
Dlaczego tam poszło?
Shiny, kurwa shiny, nie wierzę! <laughs> Pierwszy rajd po powrocie i Shiny Heatran, także jest fajnie. Damy mu tutaj zwykłego pineappa. Oczywiście już widzę po CP, że to nie jest nic ciekawego. 2108, no jak to nie jest nic ciekawego. Ile to masz, Aguś?
89.
2089?
Tak.
Ja nie pamiętam, jaki był dobry Heatran, to poczekaj, może coś dobrego.
Nie.
Nie, na pewno nie. No dobra, sprawdźmy. Aparice
Chory.
15, 14, 11. Nawet jakby było na odwrót całkowicie, czyli 15, 14, 11 to było za mało. No ale mam kolejnego Shiny Heatrana na Lucky Trade'a, więc może w końcu Shiny Heatran z dobrym IV pojawi się w mojej kolekcji. Sprawdźmy na radar, czy my coś tu jeszcze mamy. My nic nie mamy, musimy sobie poszukać. Tego balona nie chce mi się teraz robić. Zobaczymy, czy wpadną nam jakieś dzisiaj jeszcze shiniaki albo jakieś lepsze IV-ki. I mamy Heatrana numero 2, czyli numero dos, tres, cuatro, cinco, seis, coś tam ses. To trochę po hiszpańsku, trochę po niemiecku.
1, 2, 3.
I tu jeszcze Pusia wjechała z Hansua. I stwierdziłem, że sobie trochę pobijemy, ponagrywamy i w ogóle tak fajne ujęcie wyszło, bo tu jest tak jasno, tu jest tak ciemno, a jestem na takim przejściu idealnie. Fajnie to wygląda moim zdaniem. Albo mam downa. Czy Shiny Groudon pomoże nam uzyskać kolejnego Shiny Heatrana? Zobaczymy. Co jeszcze, co jeszcze? Po tym odcinku zapraszam was na kolejny odcinek, gdzie będę robił trzy wybrane trójki, z których wybrałem, znaczy trzy wybrane trójki z puli, która jest w tej chwili na rajdach trzygwiazdkowych. I co tam będzie, to dowiecie się, jak ten odcinek wleci. Ale powiem wam jedno, w tej gamie jest jeden Pokémon, który jest mega ciężką trójką i nie każdy go może zrobić, więc serdecznie zapraszam. Zaraz zobaczymy, czy Heatran będzie setką, albo będzie shiny, a może będzie shiny setką.
Tak.
Nie obraziłbym się jak najbardziej. I chciałem ten odcinek nagrywać jeszcze nie dłużej niż godzinę, bo trzeba jeszcze odebrać żarcie. No, nie patrzę na CP, nie patrzę. Full surprise, motherfucker. Okej, tutaj serduszka dobite.
Jaka jest seta?
2145 chyba.
No to nie mam.
A co masz?
113.
O.
Zwykły 2121, nie jest zły, ale no mi na Heatranach jakoś nie zależy, bo mam właśnie, jak mówiłem, wymaksowaną setę, jakieś tam 9-8 chyba na mnie czekają jeszcze. Ale złapmy to, sprawdźmy, co to za IV, bo to już jest dosyć... O, pierwsza kulka. Dosyć wysokie CP. I zaraz zobaczymy dokładnie, co to jest. 15, 14, 11. To jeszcze nie jest jednak wysokie CP. Czy Gosia coś tam kycznęła fajnego po drodze? No niestety nie. Widzimy się na kolejnym. Czas na kolejnego Heatrana. Stwierdziłem, że będziemy sobie ich tutaj więcej nagrywać, żeby odcinek, że tak powiem, miał ręce i nogi, bo już jest po 19, a ja no jestem dalej bez obiadu, ale Aga się odetnie spokojnie.
Ścięło mi się. Albo działa.
Jak widzicie, tu trzeba mieć zajebiste oko. Ten Garchomp 9.6 IV jest lucky, jest shiny. On ma lekko inny odcień i tylko wprawne oko eksperta od Pokemon GO może wywnioskować, że ten skurwysyn jest w wersji shiny, a nie zwykły. Zresztą zaraz zobaczycie różnicę. To jest shiniak, a chyba kolejny wchodzi zwykły.
Miałeś powiedzieć o tym CP.
CP zaraz, bo to wiecie, nie? Zszedł Garchomp, o, a to jest zwykły. I jeszcze jest zbagowany, szybciej atakuje. A więc tak, dzisiaj dostałem prośbę, żeby skierować do młodszych graczy coś tam pewnego. To, że Pokémon ma wysokie CP, to nie znaczy, że on jest dobry. Liczy się IV do kurwy nędzy, naprawdę, IV. Czyli jak klikniecie tam w prawym dolnym rogu Aparice i wam te cyferki idą, to ja nie mówię, że to mają być jakieś setki, 98, ale jeżeli macie w dupie totalnie PvP i chodzi wam tylko o rajdy, to skupcie się na tym, żeby chociaż te 14 w ataku zachować. Naprawdę, bo jak ja widzę, że ktoś maksuje poka, są takie osoby, uwaga, 8, 15, 15 i to jest autentyczny przypadek z pewnego czatu, bo typkowi na calce IV pokazało... O, Aga ma szajniaka.
Shiny!
Poka.
Uuu.
Widać. A jaki CP?
No, takie.
A. Bo typek napisał, nie wiedziałem zwykłe, nie wiedziałem, że mam Ampharosa 100% DPS-a. 100%. Ty, to samo mam, tylko nie mam shiny.
O!
100% DPS-a. Więc naprawdę zwróćcie uwagę również na IV, a nie tylko na CP. Ja rozumiem, że można zwracać uwagę na CP, załóżmy, dobra, mam dwa takie same poksylaki, załóżmy mam Lucky Machopa, który ma tam załóżmy 15, 13, 12 statystyki i mam drugiego Machopa Lucky, który jest taki sam, ale jeden ma załóżmy 900 CP, a drugi ma 136 CP. Ja bym zrobił oba, pewnie jakbym był początkującym graczem, albo, że tak powiem, grał bardziej tak, no casualowo, tak? Casualowo to nie jest brzydkie określenie, tylko tak po prostu sobie co jakiś czas.
A jeżeli teraz, no to bym za żadnego nie zrobił, ale wam polecałbym, żebyście zrobili tego z wyższym CP, bo jest mniejszy koszt, więcej Stardusta dla was. A my zobaczymy się jeszcze na jakimś Heatranie, albo dwóch, albo trzech. Zobaczymy, jak nam to pójdzie czasowo, jak one są oddalone od siebie. Ja już tutaj się zapinam, bo pamiętajcie, safety motherfucker is very important. I jak jeździsz bez pasów, to się. Kolejny Heatran jest już bliski końca, jeżeli chodzi o raid, bo my go nie zabijamy, on tylko mdleje i wtedy go łapiemy. Ale o dziwo, jak on mdleje, to on potem znowu żyje i odbija nam te kulki. I robimy to teraz tylko w 6 osób. Kurde, w 6 osób tylko. No ale to, jak mówiłem, to nie jest trudny Pokémon, ma podwójną słabość do Pokémonów ziemnych, których już mieliśmy dużą ilość różnych na rajdach i myślę, że każdy ma na niego kontry ziemne dobre. I pamiętajcie, lepiej ziemią niż wodą. No chyba że jest boost do wody, to wtedy wodą. Zobaczymy, co my tu zaraz dostaniemy. Jeszcze chwila, już schodzi. Nie patrzę, chcę mieć niespodziankę. Znaczy, niby mógłbym widzieć na podglądzie teraz, jak nagrywam, ale to jest za daleko. Dobra, you win, Golden Raspberry, 9 Rare Candy, jestem w szoku. Nie jest shiny. 2132. Dlaczego ja mam takie szczęście do Heatranów? To już jest dosyć spoko IV, to jest myślę 9,6. Jakoś tak. Ostrość nie gub się, proszę cię. Czy ja się tak doświetlę, będzie lepiej? No, może jest lepiej, może jest gorzej. No ale niestety 19:23 już jest, a zachód słońca jest o 20, więc już mamy trudne warunki oświetleniowe. Dosyć. Aga właśnie mnie doświetla. Ja mam lampę, ale lampa niestety się zepsuła i musimy zakupić nową, więc to będzie pewnie pod koniec tygodnia dopiero i musimy przecierpieć kręcenie tego odcinka. Zaraz zobaczymy. A ja myślę, że wystarczy zrobić tak, Agnieszko, kochanie moje. O. I myślę, że jest ok.
Okej.
Dobra, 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 dobra. O, zaatakował. Ale z asystą tutaj naszego Bady, którym jest Shiny Garchomp. Nie złapał się, no nie złapał się. Nie złapał. Czas tutaj zmienić sobie rzut na Excellenta. Czy to jest Excellent? Jest Excellent z asystą naszego Best Buddy, tak. No złap się, no. No nie chcę się złapać, nie chcę się złapać. Ale to przynajmniej sobie dłużej na mnie popatrzycie, bo ja na was nie. I teraz za wysoko rzuciłem, już nie ma Excellenta. Basta zjebał. Basta zjebał. I co? I się złapie teraz? Już myślałem. Nieraz tak mam, że rzucam, już nie wiem, 12 Excellentów pod rząd. I nagle spieprzam 13 i on wtedy się łapie. Bez nawet nice'a.
Siedzi, siedzi, zobaczmy, co to jest. Aga, co obstawiasz? 9-3 czy 9-6?
Będzie chory.
Będzie chory, czyli 14 ataku, zaraz zobaczymy. Uwaga. No jest chory jak chuj, 14, 14, 15. Z takimi okazami od razu robimy coś takiego, a my widzimy się za chwilę na ostatnim Heatranie tego odcinka. I jest ostatni rajdzik dzisiejszego odcinka. Czemu tu się wydarza otwartą szybę? Tak się dziwnie blok odbija, okej. Takie, chciałem powiedzieć rendezvous, ale chodzi o déjà vu. To jest Agusi łapka. Przeszczep górny tak zwany. Czy na koniec będzie coś ciekawego? Nie jest shiny.
Zwykły.
2.1.19. Gardzę, nie chce mi się. Jestem głodny, lecę po pizzę. Dziękuję, że oglądaliście. Dajcie znać w komentarzach, jak tam wasze Heatrany i widzimy się niedługo. Cześć!